Witam Was bardzo serdecznie, moi mili, piękni i cudowni. Dzisiaj zaczniemy sobie od A do Z małego perfumoholika, a może ABC małego perfumoholika. No w każdym razie podręcznik do pierwszej klasy perfumoholika. Przygotowałem dla Was kilka zagadnień, które chciałbym, żeby ktoś się ze mną podzielił, jak zaczynałem swoją przygodę perfumową, bo pomogłoby mi to zaoszczędzić trochę czasu, trochę pieniędzy, troszeczkę tylko. No i co? No i nerwów, prawda? Pierwsza sprawa, czyli Parfumo i Fragrantica. Są to bardzo przydatne strony, które myślę, że używają wszyscy w świecie perfumowym. Możecie tam znaleźć nuty zapachowe, możecie tam znaleźć piramidę zapachów. Ludzie też oceniają tam, czy zapachy są bardziej zimowe, czy letnie, czy ile się utrzymują na skórze średnio. Wiadomo, to nie jest miarodajne, bo co skóra, to inaczej się utrzymują perfumy. Ale uśredniając tam załóżmy 1000 głosów, no to już można coś sobie podejrzewać, że coś się utrzymuje godzinkę, a może jednak 10 godzin, prawda? Dodatkowo macie tam porównania, do czego dane perfumy są podobne, czyli na przykład wpiszecie sobie Erba Pura, zjedziecie na dół i będziecie mieć na przykład Al Haramain Amberwood Gold, czyli że do tego przy 200 osób stwierdza, że te perfumy są podobne do Erba Pury, a na przykład 10 nie. Co nam może dać takie, rzucić na to światło, że jednak coś jest na rzeczy. Dodatkowo możecie sobie tam wyszukiwać perfumy po nutach, perfumy podobne do waszych wymarzonych, ukochanych. Bardzo przydatne narzędzie w skrócie. <laughs> Punkt drugi, czyli gdzie kupować perfumy. To jest bardzo ważna kwestia, bo możecie kupić perfumy za 600 zł i te same perfumy możecie kupić za 300 zł, a to jest duża różnica, bo za tę cenę możecie mieć dwa flakony zamiast jednego, prawda? Więc tak, perfumy możecie znaleźć wszędzie. OLX, Vinted, grupy perfumowe, Douglasy, jakieś mniejsze strony internetowe, jeszcze mniejsze strony internetowe, jeszcze najmniejsze strony internetowe, takie mikroskopijne. Pytanie tylko, czy to będzie legitne. OLX, Vinted roi się od podróbek. Na grupach perfumowych też często możemy się na coś nadziać. Tu od razu na wstępie mogę polecić Wam Perfumową Husarię. Świetna grupka perfumowa pod okiem wspaniałej administracji i moderacji. To jest w ogóle niesamowite. I teraz w tym miejscu pojawia się kolejne przydatne narzędzie, którym jest Perfum Hub albo Perfumomaniak. Są to dwie strony, które są przeglądarkami cenowymi, ale perfum, czyli to jest powiedzmy takie Ceneo, tylko że dla perfum. Na tych stronach możecie wpisać swoje ukochane perfumy, czyli na przykład Brutal Intense i wyskoczy Wam pełno, pełno linków, pełno sklepów, które są posegregowane od najtańszych do najdroższych. Zdecydowana większość z tych sklepów jest sprawdzona i legitna, ale wiadomo, zawsze ten taki double check trzeba sobie zachować, nie? Żeby sprawdzić. No ja tam nie polecam kupowania z na przykład Erli albo z Empiku, w sensie polecam kupowanie z Erli czy z Empiku, tylko trzeba patrzeć, na jakich sprzedawców się trafia, co automatycznie powoduje, że nie każdy musi tam być sprawdzony. Są sklepy, które mają swoją stronę internetową, ale też sprzedają na przykład na Erli i one są jak najbardziej w porządku.
Ale no są też sklepy, które mogą być mniej w porządku, więc tam należy uważać. No, uważajcie po prostu na siebie, misie pysie, moje kochane. Na tych stronach możecie sobie wyszukiwać najtaniej perfumy, testery, najtaniej w danym dniu, najtaniej w danym miesiącu te perfumy. Kolejne must have narzędzie. Kolejny bardzo ważny punkt, czyli nie musisz kupować drogich perfum, zwłaszcza jeśli jesteś na początku swojej przygody perfumowej. Co to oznacza? Oznacza to, że dużo osób myśli, że zaczynając swoją przygodę musi od razu kupić sobie Xerjoffa za 800 zł, żeby tylko dobrze pachnieć. Otóż, moi drodzy, nie. Jest dużo świetnych zapachów, które możemy kupić poniżej stówki i to bardzo często poniżej stówki. Na przykład Bentley for Men Intense. No zapach jest świetny, świetny jest jakościowo. Flakon ma świetne, wszystko ma świetne. Co jest w nim? No kurde, to jest naprawdę dobry zapach. Co, możemy wydać 100 zł, pachnieć długo, dobrze i tanio. Podsumowując, zaczynając swoją kolekcję perfumową, nie musisz zaczynać od zapachów, które kosztują po 1000 zł. No chyba, że cię stać na to, no to oczywiście, no bo jak zarabiasz 50 tysięcy miesięcznie, no to wiadomo, że tam z jakieś gówniksa za 100 ziko nie będziesz kupować, nie? To od razu możesz sobie kupić jakiegoś Xerjoffa, Louis V czy coś takiego, no bo to jak najbardziej, to jest inna skala. Ale jeśli jesteś młody, czy średnio młody, albo po prostu nie zarabiasz kupę siana, no to wystarczy, że zaczniesz sobie od tańszych zapachów, które są naprawdę świetne jakościowo. No i tutaj też warto dodać, że jakość, a nie ilość, bo możemy mieć 2-3 zapachy po 300 czy 500 zł, a one będą jakościowo gorsze niż, nie wiem, dwa zapachy za 100 zł. Numer 4, czyli kupuj perfumy na różne okazje. No co to oznacza, wariacie? No to oznacza to, że jeśli masz w swojej kolekcji na przykład 3, 4 czy 5 zapachów, albo chcesz mieć te 3, 4, 5 zapachów, bo to nie jest powiedziane, że musisz mieć 100, 200 czy 400. <laughs> Ale jeśli chcesz mieć 5 zapachów, to kup sobie 5 zapachów na każde na różną okazję. Oczywiście to jest bardzo indywidualne, no bo ktoś może nie chodzić na randki, ktoś może nie chodzić do klubów, ktoś może pracuje zdalnie, więc takie perfumy do pracy mu nie są do końca potrzebne, do biura jakieś. Ale warto zdywersyfikować swoją kolekcję, bo jeśli kupisz sobie Scandala, Le Male Elixir, Absolutely, Intensely i jeszcze do tego, nie wiem, jakąś Spice Bombę, no to wszystkie będą w tym samym klimacie, tymi samymi zimowymi otulaczami i nie będą one na każdą porę i na każdą okazję się nadawały. Więc zaczynając swoją kolekcję, zwróć sobie uwagę na to, czy masz jakiś zapach w kolekcji, który jest typowo cytrusowy, morski, jakiś świeży, taki lekki, rześki, odświeżający. Czy masz zapach, który jest typowo zimowy, czyli jakiś korzenny, otulający, waniliowy, słodki. Czy masz zapach bardzo uniwersalny, który możecie sobie ubrać na każdą porę roku, tak jak na przykład, nie wiem, Prada L'Homme albo Versace Dylan Blue. Czy masz może właśnie jakąś seksowną bestię, jeśli randkujesz? No bo jeśli siedzisz w chacie, no to ci niepotrzebne coś takiego <laughs> na randki, nie? No bo tam wiecie, no, perfumy na randki, ale po co mi perfumy na randki, jak na nie nie chodzę?
Podsumowując, zoptymalizuj swoją kolekcję tak, żeby mieć na każdą okazję, żeby nie wydawać pieniędzy na 4 czy 5 zapachów, które są na te same okazje, a później w lato ty się dziwisz, że ta Spice Bomba czy Absolutely cię dusi. <laughs> I moje kochane misie pysie, jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu husaria. A jeśli chcecie zobaczyć drugą część, która będzie trochę może bardziej zaawansowana, to dajcie mi znać w komentarzu i tam bym poruszył jakieś tematy maturacji, maceracji, parametrów, pH, jak się psikać, gdzie się psikać i może bacze. Co wy na to? Dajcie znać. Całuję w rączkę. Żegnam.